Pierwszy etap budowy, czyli stan surowy zamknięty, to sto szesnaście milionów złotych, z czego dziewięćdziesiąt dziewięć to środki rządowe z Polskiego Ładu.
To jest właśnie pierwszy etap, który, którego cena wyszła, czy koszty budowy sto szesnaście milionów. To proszę Państwa, gdy dodać do tego drugi etap, który powinien sto pięćdziesiąt milionów, w tej chwili tak jest szacowany, sto pięćdziesiąt milionów kosztować, to jest to najtańsze centrum muzyki w Polsce.
Chociaż niektórzy mówią, że to sporo.
No, przypomnę tylko, że, że Katowice kosztowały trzysta trzydzieści osiem milionów, Wrocław trzysta pięćdziesiąt milionów, znaczy takie podobne instytucje, hale podobne do tej wielkości, bo to jest specjalistyczna budowa, tak, bardzo szczegółowa, dlatego że tu, tu nie można zrobić, wybudować i zostawić, tak? Ważna jest akustyka, ważne są montowanie całej aparatury, przecież to nie jest goły budynek, tak? To będzie w pełni wyposażony dom muzyki, czy centrum muzyki, czyli filharmonia, tak?
Nowa filharmonia, czyli miejsce.
Nowa filharmonia. W bajecznym miejscu, prawda? Bo proszę spojrzeć, że z tejże filharmonii widać Błonia, największą zieleń Europy, widać Kopiec Kościuszki, widać Wawel w końcu, tak? Także
No i stoimy przy budowie, czyli przy Krakowskim Centrum Muzyki, stoimy, jak widać, w parku.
tak, w parku i gotowy parking wielopoziomowy na sto dziewięćdziesiąt sześć miejsc, który został wszelkimi dopuszczonymi dokumentami już wyposażony. Chodzi tylko o to, żeby w tej chwili wybrać operatora. To jest, to musi być specjalistyczny operator, ponieważ taki...
Czyli kiedy parking będzie otwarty dla mieszkańców?
No myślę, że, że w miesiącu październiku, nie chcę powiedzieć, że w połowie października, tak, żeby nie zapeszyć, żeby jakiś dokument się gdzieś nie zaplątał. Chcielibyśmy w październiku przeprowadzić postępowanie na operatora i otworzyć parking.
A pierwszy koncert w gotowej sali koncertowej tu w Cichym Kąciku.
Na przełomie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, panie redaktor, tak szacujemy, że będzie zakończony drugi etap. Muszę mieć środki na to. Miasto się zastanawia, z jakich środków do tego dołożyć, no a, a może jeszcze jakieś pieniądze, skoro to filharmonia, to może narodowe jakieś pieniądze z centrum, czyli z rządu.